Tego się słuchało.
Tego się słuchało.
Ogólnie to w komentarzach pod ostatnim Tego się słuchało wszyscy byli zgodni. Rewelacyjne podsumowanie, płakaliśmy ze śmiechu. Ale chujowe te piosenki. Moim zdaniem to najlepsze zestawienie z roku. Mierne podsumowanie plus lamerskie wciskanie polityki i żartów na niskim poziomie. Jak widać, pełna zgoda i to cieszy, dlatego teraz dokładka, czyli przeboje, których waszym zdaniem zabrakło w ostatnim odcinku, czyli Tego się słuchało extra. Jacek Tomkowicz, cześć, dzień dobry. Numer 1 Tego się słuchało 2020 należał do pana Weekenda. To tak tylko mówię dla tych, którzy jeszcze nie oglądali.
How dare you?
Więc skoro wtedy nim skończyłem, to teraz nim zacznę. The Weeknd In Your Eyes, prosto z waszych komentarzy.
When I look at you in your eyes, I see there's something burning inside you.
Jest trzech braci Jonas, jest gorąca Kolumbijka i jest melodia, która moim zdaniem powinna być drugim Despacito.
She said, ooh, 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 kiss me like your ex is in the room.
TIËSTO, rocznik 69, Zenek Martyniuk, rocznik 69. Przypadek? Tak.
We've had a million, million nights just like this. So let's get down to business.
Dzisiaj często będę was odsyłał do gdzieś to już słyszałem, bo 2020 to trochę rok muzycznego recyklingu, tu przebój z Bon Jovim i Bonnie Tyler w tle.
All of the kings had their queens on the throne. We would pop champagne and raise a toast.
Kolejny rok z muzyczną petardą, męskie granie orkiestra nie zawodzi, tym razem w składzie Zawiałow, Król i Igo.
Jeśli świt przyłapie nas, staniemy z nim tu twarzą w twarz.
Mówiłem, że kawałkami z płyty Future Nostalgia można by obdzielić kilka odcinków, no to jedziemy. Break My Heart w odcinku extra.
I should've stayed at home, 'cause now there ain't no letting you go. Am I falling in love with the one that could break my heart?
Historia melodii z kolejnego przeboju zaczyna się w 1979, czyli podejrzewam, że rodzice producentów ze składu Lizot jeszcze się nie znali, więcej w gdzieś to już słyszałem. Bonusowy kawałek z ostatniej płyty Seleny Gomez, co ciekawe, ten przebój największy sukces na całym świecie odniósł w Polsce i Nowej Zelandii.
Every time your lips touch another, I want you to feel me. I want you to feel me.
Ile razy słyszę ten wokal, myślę sobie, Bieber śpiewał Gromiego? Prostuję, to nie Bieber, to znaczy jeszcze nie Bieber.
Sweet emotions taking over me.
To teraz Justin Bieber we własnej osobie i trochę tu brakuje Gromiego, bo ciężko się do tego na imprezie tańczy.
Waiting down the second, 'cause the way you hold me, hold me, hold me, Hold me, hold me, feel so holy.
Jeśli dwaj bracia mają na imię Alessandro i Andrea, to raczej nie są z Podkarpacia. Włoski duet Vinai 2020 rok zaliczy do udanych.
Rise up, I've been through the fire, made it through the wire. I feel closer than I've ever been.
Piosenka, podobnie jak większość piosenek Billie Eilish, napisana wspólnie z bratem, teledysk nakręcony iPhone'em w centrum handlowym. No po kosztach jedziemy, po kosztach.
I'm not your friend or anything, damn. You think that you're the man.
W tego się słuchało 2020 na drugim miejscu z szampanem, ale w komentarzach pisaliście więcej Sanah, no to proszę bardzo.
Została mi tylko melodia, zagłusza płacz, mówię sobie tańcz, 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 ale nie wiem jak.
To tururururururu to najbardziej wchodzące w głowę turururururu w 2020 LA Vision i Gigi D'Agostino. W kategorii dźwięki wchodzące w głowę tego też nie może zabraknąć, to akurat ta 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 tara od Jasona Derulo.
Is let me take you dancing.
Like da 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 da.
Streszczę wam teledysk. Harry Styles zaprzyjaźnia się z rybą, ryba rośnie, a na koniec teledysku wrzucają ją do morza. No, ćpią ten marihunanen i później się kończy takimi teledyskami. Gdyby nie pandemia, rządziliby w każdej dużej imprezowni, a tak to rządzą w Tego się słuchało Wize i Tom Gregory. I jeszcze jeden polski kawałek w tym zestawieniu, tym razem z końcówki roku, Grzesiek Chyży i Król Nocy.
Lecę w mieście pełnym grzechu, dokąd nie wiem, jestem królem nocy.
Wielu krytyków muzycznych na całym świecie uznało ten kawałek za najlepszy w karierze Miley Cyrus i normalnie jak prezydent biorę i się pod tym podpisuję. DJ Regard wypłynął na TikToku dzięki przeróbce Ride It i właśnie udowodnił, że nie będzie artystą jednego przeboju, bo już ma co najmniej dwa. Jak w jednym z wywiadów przyznała Dua Lipa, nagranie tego kawałka zamieniło się w studiu w jedną wielką imprezę. I to słychać. Teraz wjeżdża naklejka Dobre, bo polskie Audio Souls, czyli nowy projekt duetu Dirty Rush i Gregor S. Poszli w 2020 jak dzik w żołędzie.
I'm missing your body, missing your eyes, I'm missing the way you look at me.
Well, you never loved me, you never loved me. When did you break my
Ten przebój z aplikacją TikTok nie ma nic wspólnego, choć nosi tytuł TikTok. Clean Bandit i Mabel, w tego się słuchało.
Darling, I don't have the time. My body wants you night and day. I'm losing all control of me.
Z cyklu przebojów odświeżonych nie do poznania to jeden z nich, kiedyś The Cardigans, teraz Two Colors, więcej w 96. odcinku, gdzieś to już słyszałem. Pewien wybitny polski bard w piosence Przekorny los śpiewał w refrenie para pa para pa pa o a. Tutaj to samo w angielskiej wersji. Niewiele przebojów w 2020 namieszało tak bardzo jak właśnie ten przebój Kazika. Gdybyście nie pamiętali, kto to jest Kazik, to on chyba śpiewał w tym zespole Bayer Full.
Maria nie przekroczy bramy dziś tej, bo twój ból jest lepszy niż jej. Twój ból jest lepszy niż jej.
To teraz szybka zabawa. Kto nie subskrybuje, ten śpiewa w Bayer Full. Czy jakoś tak. To wszystko w tym odcinku. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górze i subskrybujcie mój kanał. A, i na mojego Instagrama dzisiaj wjechał kolejny odcinek Kącika Poezji, w którym Melo recytuje najgłębsze teksty polskich piosenek. Nie przegapcie. Jacek Tomkowicz, wielkie dzięki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Tego się słuchało.
Tego się słuchało.